Dzień dobry, witam na kolejnym podcaście Stowarzyszenia Rebirtherów Polskich. Dziś znów moim wyśmienitym gościem jest Piotr Rajski z Kanady. Witaj, Piotrze, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Ta przyjemność po mojej stronie, Paweł. Witam wszystkich entuzjastów rebirthingu.
Piotr Rajski no, jest ważną postacią w polskim ruchu rebirthingu. Piotr był na samym początku jego tworzenia, był animatorem, po czym wyjechał do Kanady i też zajmował się rebirthingiem, ale też tak jak, tak jak w pierwszym odcinku, bo dzisiaj będzie kontynuacja, tak jak w pierwszym odcinku powiedziałem, Piotr miał unikalną możliwość bliskiej pracy z Leonardem Orrem, a więc z twórcą rebirthingu. W pierwszym odcinku rozmawialiśmy o tym, jak, jaka postać samego Leonarda Orra, jaka jest to postać, jaka, jaka była to postać, a jakie kontrowersje zdaniem Piotra ta postać mogła wzbudzać. Natomiast na koniec Piotr zapowiedział, że koniecznym w zrozumieniu Leonarda Orra i jego, jego tworzenia ruchu rebirthingu jest poznać wpływ Babajiego. No i tak się umówiliśmy na kolejny odcinek o Leonardzie Orrze, ale właśnie o, w kontekście postaci Babajiego. W związku z tym, Piotrze, opowiedz proszę, przybliż w ogóle postać Babajiego, kto to, kto to jest, kto to, kto to jest, kto to był, tak? A no i, w, no i jak, jak, w jaki sposób ta postać wywarła wpływ na Leonarda, a pośrednio też na rebirthing. Proszę bardzo.
No tak, <clears throat> jak już wspomniałem, po prostu Leonarda trudno jest zrozumieć do końca bez, bez pewnej znajomości tego Babajiego z Haidakanu. Z, z powodem, dla którego Orr go w ogóle odkrył, było to, że właśnie to wynikało z tego jego poszukiwania fizycznej nieśmiertelności. On w momencie doszedł do wniosku, że pewnie gdzieś muszą być jacyś fizycznie nieśmiertelni ludzie i to pewnie gdzieś, gdzieś wysoko w Himalajach schowani, wiesz, i, i e, zaczął szukać ta, e, tego typu ludzi, no i natrafił na, taki, na tego Babajiego z Haidakanu i on go odwiedził chyba trzy razy, e, zanim przyjechał do Polski w osiemdziesiątym drugim roku. No i w, i w czasie, jak ja się z, po raz pierwszy z Orrem spotkałem, no to Orr był absolutnie zakochany w tym, tym Babajim z Haidakanu. Twierdził, że, że to jest istota nieśmiertelna o, o niesamowitych takich zdolnościach duchowych. Pamiętam, że on utrzymywał na przykład, że, że Babaji był w stanie czytać jego myśli, reagować na, na pewne jego pragnienia, zanim on nawet je zdążył wyrazić. Orr się także spodziewał, znaczy on był przekonany, że Babaji się może na przykład manifestować i demanifestować zgodnie ze swoją, ze swoją wolą i że może być w wielu miejscach jednocześnie. I ja pamiętam, że, że przy jakiejś okazji Orr nagle mówi, szedł, szedł jakąś, gdzieś robiliśmy jakiś trening i przeszedł tam jakiś żołnierz w oddali, no, nie, nie, nie w taki, w jaki, nie, niedaleko przyszedł jakiś żołnierz i on nagle do mnie mówi, że to jest prawdopodobnie Babaji, nie? E, także to były <laughs> absolutnie takie zdumiewające chwile i ja muszę przyznać, że wiesz, ja do momentu spotkania Orra ja nie miałem, że tak powiem, kontaktu z nikim, kto by, kto by miał tego typu wiarę, nie? To takie spodziewanie się, że wiesz, że boskość się, się zamanifestuje w twoim życiu w, w każdym możliwym momencie. Ja nigdy czegoś takiego wcześniej nie, nie widziałem. No ale, ale Babaji zrobił pewien psikus Leonardowi, bo umarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, nie? No i teraz tu się sprawa troszkę rypła, bo w międzyczasie w, Orr w paru swoich książkach pisał o właśnie nieśmiertelności Babajiego i, i teraz była kwestia, no jakby to, to wszystko wytłumaczyć. No i oczywiście tam przez zwolennicy Babaji nie mają specjalnego problemu z tym i mówią, że, mówią, że istoty, które są tak zaawansowane jak ten Babaji z Hajdaka, no mogą się manifestować i demanifestować te, zgodnie ze swoją własną wolą. Że Babaji się zamanifestował, bo miał do przekazania pewien, pewien komunikat, pewien przekaz dla, dla ludzkości, a jak wykonał swoją robotę, no to przeniósł się do jakiegoś innego wymiaru. W każdym razie no to, była, to były takie czasy, wiesz, gdzie, gdzie jak się robiło rebirthing, jak się było koło Leonarda Orra, no to było wprost nie sposób, żeby tego Babajiego z Hajdaka no, zignorować.
Ja więc z, z czasem za, za, wiesz, zainteresowałem się tą postacią i na przykład w czasie mojej podróży z Orrem przez Stany Zjednoczone w osiemdziesiątym szóstym roku dokładnie przeczytałem nauki Babajiego i nawet prze-, przetłumaczyłem je na język polski. No i wtedy dopiero miałem okazję jakby wyrobić sobie moje, moje własne zdanie na temat tej, tej postaci. Babaji nigdy w ża-, w żadnym miejscu nie, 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 nie utrzymywał, że on jest nieśmiertelny, ani nie, nie, nie głosił, że to jest jego celem, ani nic takiego. Natomiast jego przekaz, muszę przyznać, był w tamtym czasie i do tej pory jest dla mnie bardzo inspirujący. Także wiesz, no, niektórzy ludzie uważali, że, że Babaji był manifestacją boskości w tym, w tym szczególnym kulturalnym kontekście w, w Indii, że on był manifestacją Boga Shivy. I ja tego nie, <laughs> nie jestem w stanie stwierdzić, tak samo jak na przykład nie, nie jestem w stanie stwierdzić, czy, czy Jezus Chrystus był Bogiem. Natomiast zarówno nauki Chrystusa, jak i nauki Babajiego miały i mają do tej pory na mnie wpływ. W tym była pewna wartość inspirująca, która, która pozostała w moim, w moim życiu. I teraz wiesz, no, chociaż było wielu rebirtherów, którzy, którzy także byli zafascynowani Babajim, nie? I nigdy nie było to tak, że, że żeby uprawiać rebirthing, to musisz wyznawać wiarę w Babajiego. Nigdy tak, czegoś takiego nie było. Ja wiem, że kiedyś ktoś podobno w latach, nie wiem, dziewięćdziesiątych chyba, było jakieś opracowanie nazywające rebirthing sektą religijną, co wydaje mi się być kompletnym nieporozumieniem, ponieważ to nigdy nie było tak, żeby rebirtherzy...
Mhm. To, to był Piotrze, <clears throat> to był Piotrze raport M S W I A, <clears throat> który zajmował się sektami, ale twierdzenie, że jeśli coś znalazło się w tym raporcie przy okazji opisu, że to coś jest sektą, jest nieuprawnione, ponieważ czytałem ten raport i tam generalnie jest szerszy kontekst, tak?
Tak,
Jest w tym raporcie szerszy kontekst. Na przykład są omawiane ruchy prozdrowotne.
I to jest kontekst tego raportu, w którym to raporcie też jest mowa o sektach. Natomiast to jest szeroki raport, no i trudno o ruchu prozdrowotnym ludzi, którzy dbają o swoje zdrowie, czy też stosują optymalną dietę, nagle twierdzić, że to jest sekta i wskazywać, no słuchaj, jeśli ty na przykład nie jesz mięsa, to ty jesteś w sekcie, bo o tym mówił raport M S W I A. No to, to jest nadużycie, tak? Więc hasło e, e, sekta, e, rebirthing jako sekta w raporcie M S W I A jest nadużyciem, bo to oznacza, że ktoś nie zapoznał się z tym raportem i nie zna tego kontekstu i no i, że tak powiem, moja zapalczywość się wtedy włącza, no bo to jest ignorancja. No nie, nie, <laughs> nie mam zgody na, na, na takie szufladkowanie na podstawie hasła, na podstawie pojęcia, tak zwany raport M S W I A o sektach i tam jest wymieniony rebirthing.
Tak.
No dobrze, no, jest wymieniony, ale w innym kontekście, tak jak ruchy prozdrowotne też są wymienione, no i też nie są w kontekście sekty. Natomiast oczywiście to, o czym mówisz, ten wpływ takiej religijności, no szczęśliwie, tak jak znam rebirthing, to uchował się od tego i, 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 i nie ma, nie ma piętna, nie ma śladu oprócz, oprócz tego, że można być rebirtherem i można wyznawać dowolną religię i to w niczym nie przeszkadza.
Dokładnie tak. Jest wielu rebirtherów, którzy są zagorzałymi chrześcijanami albo mają, są zainteresowani jeszcze jakimiś innymi tradycjami duchowymi. To jest wszystko okej, to, to nie ma, że tak powiem, specjalnego wpływu na to, jak rebirthing jest robiony. Zasadniczo to najważniejszym talentem w rebirthingu to jest to, żeby mieć pewną uważność i, i cierpliwość, żeby siedzieć koło człowieka, który oddycha i, i, i dać mu poczucie bezpieczeństwa i, i tego typu rzeczy. Um,
Tak, i, i, i obecność, świadomą obecność, że, że, że się jest w tym miejscu, a nie, <laughs> a nie błądzi myślami zupełnie gdzie indziej.
tak jest, tak.
I ta obecność jest no, no właściwie kluczem, oprócz techniki.
Tak. Natomiast, no wiesz, mnie się wydaje z, z mojej własnej perspektywy, że, że te nauki Babajiego były i są bardzo ciekawe i ja nie widzę, mnie się wydaje, że Każdy człowiek mógłby od, odnieść pewną korzyść, pewien pożytek z zapoznaniem się z, z tymi naukami. Nie to, że trzeba zostać natychmiast wyznawcą Babajiego czy coś takiego, ale, ale jakby się zapoznać z pewnymi wartościami, które on głosił, to, to wydaje mi się być pożyteczne dla, dla wszystkich. No wiesz, Babaji pozostał ze mną dłużej być może niż, niż z innymi rebirtherami. Chociaż jest, jest jeszcze grupa osób, które z tych rebirtherów jakby na początkowych, nie, którzy do tej pory bardzo podkreślają swój, swój związek z Babajim i taka grupa ciągle istnieje, ale mnie się wydaje, że to w sumie jest raczej w tej chwili jakieś bardziej marginalne zjawisko.
Bardzo mi się spodobało to, przepraszam, że ci przerwałem, ale powiem myśl, bo ona, ona mnie jakby została ze mną przez długi, długi czas.
Natomiast
W pewnym momencie powiedziałeś, że, że zamanifestowała się boskość w życiu i że tak jakby oglądając Orra, tak nie, nie sądziłeś, że może tak zamanifestować się boskość w życiu, w takim po prostu, w takim, w takiej codzienności, tak? Bardzo mi się to spodobało, bo czy to, czy to ten mistrz, czy, czy, czy którykolwiek inny, tak? No bo tych mistrzów, można powiedzieć, można przyrównać Babajiego też jako jakąś postać mistrza duchowego. Tych mistrzów no, jest, jest bardzo wielu, tak? I myślę sobie, że <clears throat> na tej zasadzie każdy może skorzystać z takiej, z takiego konceptu, z takiej <clears throat> pomocy, z takiej idei duchowej, jak mistrz duchowy. Ale przekładając na, na, na życie, to, to twoje zdanie, manifestacja boskości w codziennym życiu, jeśli przy okazji pomaga w tym mistrz, no to, no to jest super. To jest dla mnie jakby cała kwintesencja przeżywania duchowości w taki bardzo praktyczny sposób. Nie jakiś oderwany od rzeczywistości, ale praktyczny, codzienny.
no, no tak, tak to się odbyło, w, przynajmniej w moim życiu i no wiesz, ja, ja myślę o Leonardzie Orrze jako o takim moim guru, W, w tym sensie, że to właśnie ja, ja będąc wokoło niego, miałem, miałem to właśnie takie, nagle się pojawiło to poczucie, że, że, że ta, ta boskość jest jak najbardziej realna, że ona się może zamanifestować w każdej chwili. Ja, ja już nie pamiętam dokładnie, kto to powiedział, był, był taki ładny cytat, ktoś mówił, że po tym się poznaje świętego, że w, w, w towarzystwie świętego wszyscy stają, stają się, wydają się być pijani Bogiem. Kto wie, czy to nie jest z, z Mevlana Rumi e, cytat, ale to co, coś w tym, w tym sensie się odbyło <laughs> prawdopodobnie w moim życiu, kiedy ja miałem być okazję w pobliżu Leonarda Orra. Ja nie wiem, czy, czy jest tutaj w tej chwili czas i miejsce w tym wywiadzie, żeby trochę powiedzieć o tym, czego Babaji nauczał, czy chciałbyś, żebym ja powiedział parę słów na ten temat?
To jeśli, Piotrze, w takim telegraf- <clears throat> telegraficznym skrócie, to tak, oczywiście, bo to jest fajny moment, aby to nie była tylko postać, ale też idee, które, które, które przyniósł, a aby no, jakoś wybrzmiały. Natomiast no, no też oczywiście mamy, mamy teraz szesnastą, szesnastą minutę, więc taki tele, telegraficzny skrót byłby super.
Mało, mało czasu. Tak jest. Ja ci, polecę ci w takim razie tylko tutaj taką małą książeczkę, którą ja, ja napisałem. Ona jest co prawda po angielsku, ale ona jak gdyby oddaje kwintesencję nauk e, Babajiego. I, i co Babaji nauczał? Babaji na przykład miał bardzo ładne tako, takie powiedzenie, mówi, wszystkie religie e, e, zawierają się w, w zasadzie prawdy, prostoty i miłości. I to, to, to było przepiękne i jest przepiękne powiedzenie i gdziekolwiek ja rozmawiam, wiesz, z ludźmi z jakichkolwiek religii czy, czy duchowych tradycji, oni wszyscy to potwierdzają, że te wartości są w ich tradycjach obecne. Prawda, prostota i miłość. E, e, także ta umiejętność, żeby to sformułować w taki sposób, nie, już jakby sygnalizuje tutaj wyjątkowej jakości jakąś, jakąś duchowość. No i co dalej nauczał Babaji? Babaji nauczał, że, że wszystkie religie prowadzą do tego samego celu, czyli do, do Boga i że ktokolwiek, jakąkolwiek porusza się ścieżką, jeśli się porusza po niej w uczciwy sposób, to, to dojdzie do Boga. Bardzo podkreślał znaczenie ludzkiej jedności. Mówił, że my wszyscy jesteśmy dziećmi jednej ziemi i że wszystkie narodowe kulturalne, religijne różnice, to wszystko powinno być ignorowane. Był bardzo wielkim zwolennikiem humanizmu. Mówił, że wiesz, można, można podążać za jakąkolwiek religią, można uprawiać co tylko się chce, ale człowiek musi być ludzki, to jest najważniejsza rzecz. To nie, nie zawsze tak jest. My wiemy, że, że religijne tradycje często są skojarzone z konfliktem, z wojnami i tak dalej. No i Babaji bardzo kładł wielki nacisk na, na, na ważność ludzkiej pracy. Mówi, że, że ludzkie ciało zostało stworzone do fizycznego wysiłku i że człowiek w związku z tym powinien pracować. Powinien pracować cały czas i powinien pracować do ostatniego oddechu, mówi Babaji. I, um, bo, bo to jest dla nas zdrowe, to jest pierwsza rzecz. No i poprzez w ten sposób jak gdyby um, przez naszą pracę, poprzez naszą, nasze wysiłki, my jakby e, przyczyniamy się do, do ogólnego dobra. Jedno jeszcze takie, taki cytat z Babajiego, który <laughs> bardzo lubię, który mi utkwił. On mówi, że Babaji mówi, ciężka praca jest ważniejsza niż religia. To religia to właśnie wszystko mniejsza, o to można robić, uprawiać taką czy inną, ale mówi, że ciężko pracuj, ciężko, <laughs> to bardzo ładne powiedzenie, ciężko pracujący agnostycy są bardziej akceptowalni niż leniwi duchowi hipokryci.
No to dobra. <laughs> No to dobra.
Także ja, ja, ja nie wiem, jak, jakbyś chciał, to ja ci mogę e, tę książeczkę e, wysłać. Ja mam jeszcze jedną, to jest książeczka, która już została przetłumaczona na francuski, także ja nie wiem, może ty wolisz, wolisz,
Nie, to, no ja angielski. Ja angielski, ale, ale na pewno poproszę cię, że poproszę cię o tytuł, wydawcę, żeby można było w opisie filmu zawrzeć, bo, no bo może ktoś będzie miał ochotę, będzie mógł poszukać tej książki, to żeby miał, miał dokładne dane i żeby można ją było zdobyć, jeśli to jest możliwe w tej chwili jeszcze.
wolisz angielski. Mam tu jeszcze jedną książeczkę, ja też przeze mnie napisaną, która się nazywa Unity Beyond Division, jedność poza wszelkim podziałem, to jest to, co, co Babaji uczył.
Mhm.
I podtytuł jest, że jest to, to są nauki Babajiego dla, dla chrześcijan. Wykonałem pewien wysiłek, żeby porównać nauki Babajiego z naukami Chrystusa.
I generalny ton tej, tej książki jest, że te nauki są bardzo do siebie zbliżone. Nie, nie ma takich wielkich zasadniczych różnic pomiędzy.
To też, to też bardzo, bardzo cię poproszę o tytuł, ale to sobie już po, po nagraniu uzgodnimy te, te dane, tak żeby, żeby była referencja do, do tych książek. Super, Piotrze.
No można by jeszcze tylko, jeśli chodzi o Babajiego, zauważyć, że, że w, w Polsce są aktywne dwa ashramy Babajiego, jakby ktoś chciał doświadczyć jakby takiej, jak to się mówi, energii Babajiego, to, to ma, a nie chce jechać powiedzmy do Indii, gdzie, gdzie, gdzie Babaji działał. No to są dwa ashramy w, w Polsce, gdzie można się spotkać z wyznawcami Babajiego, którzy w tacy bardzo aktywny, praktyczny sposób starają się jakby żyć tymi wartościami, o których, o których mówiliśmy.
Super. Piotrze, bardzo, bardzo dziękuję za, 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 tą, za tą opowieść kolejną o Leonardzie Orrze, ale no, jakby zahaczyliśmy o samą postać Babajiego i, i, i skrót jego, jego, można powiedzieć, najistotniejszych sentencji, no, nauk, jak, jakkolwiek to nazwiemy. Myślę sobie, że w tym świecie goniącym za, za blaskiem, za wkręconym strasznie w materializm, w pośpiech, no, taka egzotyka myśli, głębokiej myśli duchowej, no, jest po prostu potrzebna jak, jak deszcz dla, dla roślin, żeby wzrastały. Świat jest taki, jaki teraz jest, ale, no, ale, ale czasami mam wrażenie, że, że zmierza w dziwnych kierunkach, tak, w, nie, w niezbalansowanych kierunkach.
Tak. Ja dodam jeszcze na koniec, Paweł, że Orr zwykł nazywać rebirthing, czyli to samo to po, świadome połączone oddychanie, bio, biologicznym doświadczeniem Boga. Już w czasie, jak, jak my uprawiamy, wchodzimy w kontakt własnym, z własnym oddechem, mamy szansę w, jakby w, wejść w kontakt z pewnymi transcendentalnymi zupełnie fenomenami i I że to właśnie jest ta okazja dla, dla przeciętnego człowieka, żeby mieć biologiczne doświadczenie Boga.
<laughs> No tak. Ja myślę sobie, że, że w ogóle oddech w bardzo wielu tradycjach jest takim pomostem pomiędzy konkretnym światem, konkretną, jakby konkretnym ciałem, a właśnie duchem, duchowością.
To na pewno tak.
Więc to, to, to ma to swoje podstawy i, i sama magia oddechu, myślę sobie, no, można powiedzieć, okej, no to nabierz powietrze, ale to, to jest właśnie wykraczające poza, poza tę fizyczność. No, myślę sobie, że każdy, kto, <clears throat> kto, kto zastosował tak świadomie oddech, no niekoniecznie rebirthing, ale jakiś sposób oddychania, ale świadomie, no ma po prostu swoje doświadczenie i, no, no i wie o, wie, o czym mówimy teraz po prostu.
Tak jest, tak.
Super. <clears throat> Dziękuję, Piotrze, za, za tą kolejną rozmowę. To była druga część opowieści o Leonardzie Orrze, aczkolwiek zahaczyliśmy o, o postać Babajiego. Myślę sobie, że, że znów jak spotkamy się, znów wyciągniemy z pudełeczka jakiś nowy, ciekawy temat. A tymczasem bardzo Ci dziękuję. Dziękuję słuchaczom, którzy, mam nadzieję, do, dotarli, ci najwierniejsi, <clears throat> najbardziej konsekwentni do, do samego końca, więc je, jeśli dotarłeś, dotarłaś, no to super, gratuluję tej cierpliwości, uwagi, zainteresowania.
Do samego końca.
I zapraszam do wysłuchania naszych kolejnych podcastów, które będą pojawiać się dalej, bo, bo oddech i życie sobie płynie dalej oczywiście. Dziękuję, Piotrze.
Do zobaczenia, do usłyszenia wszystkim.
Dziękuję, do zobaczenia.
Cześć.